Donia, wyjdź z naszej kuchni, bo my tu będziemy nagrywać z naszą mamą.
Naszą kolację.
Właśnie. Naszą kolację będziemy nagrywać.
Miszka, naprawdę, poczekaj. Tata się śmieje.
Co nam?
Tata się do mnie śmieje.
Co nam? Dobrze, słuchajcie, będziemy teraz tutaj robić coś. Znaczy Ewa mnie tutaj zwaliła z fotela, żeby tutaj coś robić, ale nie wiem co.
Tak, siedzi.
To, o, to opowiadaj.
Kolację będziemy robić.
I co będzie... Co?
Będziemy robić placki tortilli nadziewane tym, co kto lubi.
No.
Nie? Tym, co kto lubi.
Ja lubię wszystko.
Co? Ty lubisz wszystko. Dobra, tu mamy awokado.
Chociaż ostatnio mnie...
Ale widzicie, tu mi się Dominika rozłożyła. Tu jest awokado.
No, no właśnie.
Troszkę miało plamy, ale to nic. Osolimy, opieprzymy cytrynę, żeby nie...
Przyszedł następny.
O, następny.
<laughs>
Nie idź Dominika.
Donia, nie możesz tutaj stać teraz przede mną, bo...
Możesz stać tutaj sobie, na rogu, Donia. No. Będziesz przykładać? Co będę przykładać? Dobra, nieważne co ona będzie robić, bo już mnie tu roz, rozbija, ona będzie swoje robić.
Właśnie, rób tutaj. Niech sobie tam robi. Ona, ona na pewno będzie miała gorsze niż my.
Dobra, my robimy. <laughs> Nie będzie miała gorszego.
Hmm.
Dobra. Tu mamy ogóreczka, tu mamy taki serek. To jest w ogóle końcówka ten serek.
Mhm. Co się tak patrzysz na mnie? No weź.
Kto?
<laughs> Patrzy się na mnie. Awo- awokado ci wzięła, ty.
Dobrze, nie wzięła. No co, nie ci wzięła, tylko to jest nasze.
Dobra, pokażę wam, co, co tutaj jest.
To jest mozzarella, żółty ser, szynka, szczypiorek. Zaraz usmażę jajeczka.
Pomidory.
Chcesz z jajeczkami?
No, pewnie.
Hmm? Z jajecznicą?
Z jajecznicą.
Dobra.
I tu jest ser.
Dobra.
Co to za ser jest?
Taki łaciaty mamy, wiesz, on jest...
Aha.
Może być jakikolwiek, nie?
No wiadomo.
No.
Tak myślę.
Dobra. Tu mam żółty ser, bo jak się zapiecze, to będzie się fajnie ciągnęło.
Mhm. No, bo mówię ci.
Igor! Igor to pewnie będzie wolał mieć z szynką, to mu z szynką zrobimy.
Patrz, ona robi z tych samych produktów co my, a sama musi robić, no.
A no to jak chcecie sobie robić, to sobie róbcie z czym chcecie. A chcecie z jajkami, z jajecznicą czy nie?
Mm. Oni się, oni się, oni się nie znają tam.
Okej. To, szyn, to szynkę wam pokroję. Mm? No to młodzi mają inne apetyty, daj spokój.
Oni mają McDonaldowe apetyty.
To...
Czekaj, to ja wezmę ten, jajecznicę zaraz, znaczy jajka wyjmę.
Ja nie lubię takich
Za bardzo, on za bardzo nie lubi, włóż sobie albo Michałowi jeszcze jedną, co to wam stanie w poprzek ten jeden plaster?
Weź, słuchaj, tutaj te jajka, tak, będzie z tego jajecznica. Hmm, to szybko robisz. <laughs> No i tak, i to są rzeczy, które będą
Potrzebne. <laughs>
potrzebne, tylko nie wiem, czy nie za, za, za mało, co?
Ja uważam, że za dużo, ale lepiej niech zostanie, jakby miało zabraknąć, nie?
Mhm. No dobrze.
Widzisz, Karelle mi zrobi.
Ma coś pesto? Chcecie pesto?
Nie.
Chcesz szpiorek?
Mhm.
Chcecie pokroić wam?
Michał chce.
To zaraz pokroję.
Tam, tamta jest za mała chyba.
Jest czarna czy biała?
Czarno-biała.
No.
Słuchaj, tamta jest za mała.
Do czterech jajek jest dobra.
Tak myślę, ale to jak Donia będzie chciała, to jeszcze trzeba chyba sześć jajek wtedy.
Dobra, jajka troszeczkę wody dostaną, żeby nie były takie suche. Nie?
No.
No, nie chcę się żółtko rozbesztać.
Bo to może z Bóg jest, wiesz.
Nie mów do mnie, to przecież by śmierdziało.
No właśnie.
Byśmy tu nie wysiedzieli. Wow, coś poleciało.
No już jest
Tak to fajnie wygląda tutaj.
<laughs> Już fajnie.
Ale, ale nie ma tego, nie ma papryki, ale to może bez papryki, nie?
Daj masło do jajek. Ja to nie lubię papryki, bo jest za twarda.
Mhm.
Wolę mieć takie miękkie.
Hmm, mówię ci, że to za mała będzie patelnia.
Do jajek nie będzie za mała.
Aleś dała. Ym, to nie wiem, czy ty to dobrze robisz, wiesz?
A o co ci chodzi?
Może to później te jajka, czy to już?
Jajka już, bo ja już chcę składać. Na co ja mam czekać?
Już będziesz składać?
No ja już mam wszystko pokrojone.
No to dobra.
Najgorzej jak ktoś się nie zna, a się tak tutaj odzywa.
Nie fikaj,
Bo możesz naskakać mi.
bo cię skreślę. Nie fikaj.
<laughs> Już ci mówiłam.
Nie fikaj, bo cię skreślę, mówię ci.
Nie fikaj, bo będziesz głodny.
Micha?
Hmm.
Widzisz, mówiłem ci, że jest ten za mała i się nie, nie zetnie tutaj.
Co? Sławek!
Zobaczcie, trzynastka jest.
Teraz pójdziesz na karę do pokoju.
Musi być albo czternastka, albo dwunastka, pamiętajcie.
A te, a te jajka na twarzy, dlaczego tam trzymasz?
Trzynastka, trzynastka nie może być. Nie wiem. Jutro sobie zjesz na kolację. Znaczy na śniadanie. Hmm, udało się. Widziałaś ty? Myślałem, że się nie uda.
Nie trzeba myśleć, Sławomir.
Nie? No, lecim. A to no, nam zrobić dwie tylko, tak?
Tak. A co, więcej zjesz?
I no nie, ja zjem jedną, ty zjesz jedną, nie?
No.
Igor zje też jedną.
Igor też jedną zje. O, jak nie wiesz, co mówisz, to nie mów.
Mm. No mów.
No co, układamy co, co lubimy, nie? Układamy co lubimy, no mów.
Bo za cicho jest. Musisz mówić cały czas.
Za cicho? Dobra. No ja lubię takie smaki. Mozzarella, szynka, jajka, awokado, yy, szczypiorek. No i, aha, pokroić ten szczypiorek.
S- ser, cebula.
Muszę pokroić. Soniuszka, możesz brać ten szczypiorek.
Ja Michał już sobie poradzę jeszcze.
Mm, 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 mm.
Też czubię?
Mm? Właśnie ten. Nie wiem, chcesz pomidorka troszkę zrobimy?
Pewnie tam bez różnicy.
Już nie miałam kiedy.
Ciekawe, czy to będzie dobre.
To będzie pyszne, a nie dobre.
Ta?
No, co masz tutaj niedobrego? Nie będę tego solić. Zawijamy cyk.
Nie soliłaś?
Tego nie, bo szynka słona, jajecznica słona, to po co?
Jajecznicę soliłaś?
No pewnie.
Mhm.
Dobra. I opiekamy na patelce takie coś.
Mhm.
Na masełku.
Najpierw jedno, a później drugie, tak?
Ja mogę cztery na raz.
No ale już jedno wsadziłaś, to wiesz.
To ja mam tego
Macie?
Ja mam z jajecznicą, więc jest takie trochę kruche.
No.
Tak.
Pod, podpiszcie sobie.
Tak. To jest...
Yy, tutaj zrób D, a tu zrób M.
Ja keczupem można zrobić.
A tu zrób S, bo to będzie moje. Dobrze. I, i teraz robimy E.
Przekroimy sobie tak o. Teraz robimy E.
Jedliście coś takiego w domu, czy nie?
Tak. Placki tortilli można kupić, można. Jak ktoś zna przepis, to ja bym chciała, bo ja bym chciała sama zrobić na przykład kiedyś, a nie znam takiego dobrego przepisu.
No właśnie. Ja też bym chciał sam kiedyś zrobić i też...
Igor też będzie?
I też... No Igor tam ci będzie jadł.
Igor? Jak zobaczy może, to może będzie chciał, nie wiem.
I też nie znam przepisu.
Ale nie będę go zmuszała do tego.
Hmm, hmm, hmm.
Także co kto lubi, może sobie ułożyć, nawet sałatkę i... Dobre jest z serem, co nie? Żeby zapiec sobie to.
Mhm.
Kalorii trzy miliony.
Kalorii my nie musimy liczyć, bo jesteśmy szczupli. To już jest ustalone.
No, no, <laughs> to jest ustalone.
To już żeśmy ustalili, że jesteśmy szczupli.
Ja zrobię sobie takie same jak tobie zrobiłam, bo tobie dobre zrobiłam na pewno. <laughs>
To się pomylimy wtedy, nie, nie będzie wiadomo, które moje, a które twoje.
Dam radę. I taka. I coś tobie tu jeszcze włożyłam, czy mi się wydaje?
Chyba nic.
Chyba ser włożyłam.
Ser?
Mhm.
Później na kamerze wszystko wyjdzie.
Wszystko wyjdzie, co ty dostałeś, co ja dostałam i dlaczego za dużo zjedliśmy.
Hmm, za dużo, za mało raczej. Ty masz chyba grubszy.
Tak?
O ten ser.
Wydaje ci się. Wydaje się o ten ser. O. Hmm?
Mhm. Dobra, i przypieczamy.
Następny.
Przypiekamy, znaczy nie przypieczamy.
Przypieczamy? To przypiekamy.
Nie, nie przypieczamy, tylko przypiekamy. A to się nie, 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 nie za jedenaście, jedenaście to musi być dwanaście. Popraw tam na dwanaście, o.
Proszę. Jak ci już ulżyło. <laughs> Dobra, obsmażamy.
dwanaście musi być.
Muszę podejrzeć.
Ewa jeszcze jedno robi dla Igora, bo on już tutaj zapowiedział, że to jest ohydne i nie będzie jadł, ale to zobaczymy, czy, czy, to, czy to jest ohydne.
On jest bardziej troszkę. O, zobaczymy, czy nas nie okłamał.
No właśnie.
Może będzie.
A jajecznicy to nie ma dla niego, daj mu trochę tej jajecznicy też.
Nie wiem, czy będzie chciał.
Nic, nic nie będzie chciał, bo powie, że niedobre.
To ty zjesz najwyżej.
Oczywiście, ja wszystkie niedojadki zjem.
Najgorzej, nie? Jak dzieci są takie malutkie i zrobi się im coś takiego bardzo pysznego.
No.
Na pewno każdy to z rodziców przerabiał. Takie bardzo pyszne, nie? A on nie, i nie będzie tego jadł, i nie będzie. Sobie myślę, człowieku jedz, bo ja to zjem razem z tobą zaraz. <laughs> To tak jest.
Jak ty nie zjesz, to zobaczysz, ja to zjem.
<laughs> No. Nie, dziecko nie zje i szkoda wyrzucić, no to się zje, nie?
A, a historia o batoniku jest znana?
Tak.
O jakim? Nie, ja nie znam.
Każdy rodzic przerabiał coś takiego, że Zjadł dziecka batonik, a później razem z nim go szukał.
Gdzie...
<laughs> Nie słyszałem, żebym ja zjadł <laughs>
Nie, to ja nie byłam, byłam rozsądnym jednak rodzicem. Ja bym nie zjadła dziecku batonika.
dziecku batonik.
Jak to na pewno mi zjadłaś.
No na pewno, jej na pewno zjadłam.
Tak.
A jak nie mi, to Igorowi.
Nigdy nikomu nic nie zjadłam.
Zjadłaś.
U nas jest tyle batoników, że starczy dla wszystkich.
Ja po prostu kupiłam każdemu, tak.
Tak. U nas jest dla wszystkich batoniki. Tam wiesz, to nie komuna, że,
Że ktoś nie ma, a ktoś ma dwa.
że ktoś nie ma batoników, tak. Zaraz cię tutaj zhejtują, że widelcem robisz, a nie takim, taką kopystką. Jak ty w ogóle, ty jesteś...
No bo kopystka mi się obślizgnie.
Obś- obśliznie się?
No, tak ześlizgnie się z niej i koniec. Nie uczaj, co dzieci robić.
Mhm.
Brudny talerz mieliśmy w tym.
Tak, czasami się zdarza, bo jak Igor na przykład zmywarkę rozładuje, a zmywarka nie domyje, no to tak się zdarza.
Ciekawe, czy jakby tak zjadł, to nie ten.
Nie przypieczone?
Mm. No, czy to by było
Było
To, to
dobre, czy nie?
zimne.
by było zimne tylko tyle i ser się nie rozpuścił w środku, a tak to się wszystko zgrzeje, wiesz.
A no właśnie. Mhm.
Znowu mamy brudny talerz.
Nie mów mi nigdy, na ile ma chodzić kuchenka.
Śpiewać tutaj.
Znowu mnie zgadałeś, nie wolno, bo się przypali.
Ja już mogę dostać
Tak.
Nie, ja ci nie mówiłem, że masz zrobić na dwanaście.
Mówiłeś, każdy jest tego świacie.
Nie. Ja ci, ja ci tylko mówiłem, żeby nie było jedenaście, mogło być dziesięć.
Ojej.
Albo nawet osiem.
A może poszli do lasu, albo są w studni, co? Dobra, najpierw dostaną dzieciory, bo dzieciory są najbardziej głodne.
Tak.
Albo na grzyba.
Wyciągnij mi im daj, niech jedzą.
Y, to jest chyba do niej, nie?
Weźcie... Wy,
Nie.
A które?
Tamto.
Ja przekręciłam patelnię na pewno.
To nie tam.
weźcie sobie ten.
Mamo, tamto, to.
To?
Weźcie sobie, jedźcie nożem i widelcem, bo tak to... No, <laughs> mówiłem, żeby podpisać, to nie.
Każdy, mamy akurat cztery keczupy z maka i każdy ma po jednym keczupie.
Ja, ja nie będę jadł keczupu z maka.
Ale ktoś ci ten? Ja coś mówiłam?
Igora.
No, mówiłaś, że, żebym jadł. Jak ja nie będę jadł.
Hmm?
Mogłoby, no. Tu wam jeszcze na koniec pokażę, jak to wygląda. Te warstwy bardzo ładnie wyglądają.
A już nic, już nic.
W ogóle to jest bardzo smaczne.
Ewa ma takie.
Z keczupem ja lubię bardzo, mi smakuje z keczupem.
No. Fajnie, nie?
I taka kolacja, no nic lepszego.
No właśnie.
Na ciepło.
Tylko trochę roboty było przy krojeniu, nie?
Oj, tam roboty. Mniej więcej jak dzieci.
A tu jeszcze Igorkowi się robi.